Hej słodziaki, a dzisiaj
Skarpetki będą decydować o moim dniu!
a tak naprawdę to otworzymy sobie kalendarz adwentowy ze skarpetkami, które zadecydują, co takiego muszę znaleźć w mieszkaniu. Czyli jeśli na skarpetce będzie sowa, ja muszę znaleźć sowę. Dostałam od Many Mornings kalendarz adwentowy, który skrywa w sobie dwadzieścia cztery skarpetki, czyli dwanaście par. Ale są to skarpetki nie do pary. W tamtym roku otwierałam podobny, ale to jest jego nowa wersja, a mało tego, istnieje nawet jego wersja, ale w mniejszych rozmiarach. Także koniecznie sobie to sprawdźcie, macie oczywiście link w opisie. A my przechodzimy do pierwszej skarpetki, bo ja już nie mogę się doczekać, co takiego ona nam pokaże. Ci, ci, cium! Jeśli też zbieracie różne kolorowe skarpetki, koniecznie zostawcie kciuka do góry, bo ja po prostu uwielbiam tą moją wielką kolekcję w mojej szafie. A tym razem kolekcja się powiększy. Mamy tutaj sześcianiki, które... Są sześciany, tak.
Które już kiedyś Muffinka przerobiła.
Kitek, czy ja już mogę zacząć?
No dawaj pierwsze okienko.
Dobra, otwieramy pierwsze okienko. Pierwsze mamy pudełko z czapeczkami Mikołaja, a w środku
Kryje się na pewno skarpetka, która...
O nie, czy my mamy, Kitek, laskę świąteczną? Udało mi się znaleźć squishy laskę cukrową. Dwójeczkę mamy z taką kokardką.
I dwójeczka to pewnie będzie...
Para jedyneczki. O! Tutaj nie mamy lasek cukrowych, mamy kolory, więc poszukamy tych dwóch kolorów, ale one koniecznie muszą być złączone. Czerwono-białe, a więc no oczywiście Mikołajowa czapka.
Wow.
Trójeczka, ale zanim otworzymy trójeczkę, to przypomnę oczywiście o zostawieniu subskrypcji, żeby dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie Muffinek Any.
I otwieramy.
To już takie bardziej prawienko. Co to jest?
To jest szop pracz?
Ogryzek.
To jest szop pracz, to są ogryzki i śmietnik, czyli...
Chyba już wiem, co wymyślimy.
Mam kosz na śmieci oraz jabłko, które trzeba zjeść i wrzucić, żeby nasz szop miał jedzonko. Koniecznie napiszcie w komentarzu, czy wolicie długie czy krótkie skarpety. Ja jestem w team długie, a ty, Kitek?
Zdecydowanie długie skarpety.
Para dla naszego szopa to czwóreczka. Oj, nie! Co się stało? One są takie śliczne! Ej, może w tym roku też przerobię ten kalendarz. On ma naprawdę rewelacyjny kształt. Okej. Tu mamy naszego właśnie oto gościa specjalnego w trzech kolorach. Ja skupiłabym się na połączeniu tych kolorów. Co mi się udało znaleźć, to popytowy zeszyt. Jest czarno-biały i ma popyty. Jeśli lubicie popyt, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Piąteczka! Z choinką! Czy to będzie choinka? Proszę! Ej, ja to od razu bym rozłożyła choinkę. Tu mamy leniwca. Hmm. Nie udawaj w okularach, ty będziesz naszym leniwcem, ponieważ...
Chomiś ostatnio nic nie nagrywał.
Pam, para, pam. Mamy tutaj drugiego leniwca. Mateczko, jaki on jest słodki. A tu mamy dużego leniwca.
Czemu tak mówisz?
Siódemeczka! Ci, co jeszcze nie zostawili kciuka do góry, mają teraz moment to zostawić.
Okej, tu mamy... Uuu, ojojojoj, czy tu mamy winko?
Malinowy soczek.
Ósemeczka! O nie, o nie, znowu to zrobiłam. To nie tędy. No dobra, tu mamy całą butlę.
Wasze zdrowie, moi drodzy.
Malinowy soczek. Dobra, a teraz jaka jest niespodzianka? Powiedz.
Niespodzianką dla Was od Many Mornings jest kodzik rabatowy, który macie w opisie. Dziewiątka! To są narty i rękawiczki. O, ja cię kręcę!
Tak wygląda dziewiąteczka, czyli...
Rękawiczki i czapka! Oczywiście różowa. Dziesiątka! Kitek, jedziemy w góry! To są gigi.
Co ty robisz?
<laughs> Jadę na nartach!
Mówi. Tak?
No, kończy nam się pierwsza strona, bo jest jedenastka. O ja, pingwinki!
Małe pingwinki i nasz squishy pingwinek.
Pokaż go. Co ty mu robisz? Weź przestań go rozciągać. Jaki on jest słodki.
Połowa kalendarza, czyli dwunastka.
Giga pingwin!
Giga pingwin.
Dobrze, Muffinka, pochwal się, dlaczego nie mamy dużego pingwinka w domku. Proszę bardzo pokazać film, dowód numer jeden.
Wytrwale próbuję.
I co potem powiedziałaś, kiedy już go prawie złapałem?
Próbowałeś dziesięć razy!
Nie, maksymalnie cztery razy próbowałem.
Nieprawda.
Giga pingwin byłby z nami w domu, gdyby nie ty.
Trzynastka pechowa albo szczęśliwa. Kaczuszki! <gasps> Kaczuszki!
Pan Chomiś ma kaczuszki.
Mała kaczuszka do kąpieli oczywiście.
To jest kaczuszka pana Chomisia.
Czternastka.
To będzie duża kaczka.
Kąpieli.
Wiedziałem.
I masa różnych kaczuszek.
To nie są kaczuszki. To jest jednorożec, a to jest flaming.
Pełnią tą funkcję! A, panie!
Nie. Kaczucha.
Piętnastka. Czy to jest grejpfrut? Nie, to jest koło od roweru! <laughs> Mam koło ciasteczko.
To w następnym będzie rower.
Tak? Szesnastka. Tak, miałeś rację. To jest rower!
A ja wiem, co ma dwa kółeczka, tak jak rower, patrzcie, nasz kituś. Znaczy, no cztery. Ale liczy się, kituś się liczy. Kituś.
Siedemnastka. Myszki. Ojo, z serkiem.
Gdzie masz myszkę?
Tutaj.
Muffinka została myszką. Mysz... A teraz zamiałcz.
Co?
A nie, to kot. <laughs> To będzie giga mysz albo giga ser.
Osiemnastka. Gigaser.
Giga mysz.
Gigaser.
Giga mysz.
Gigaser.
Z myszkami.
Ale małymi. Ser żółty mamy w lodówce. Tak, myszy zjadły ser.
To ja zjadłem ser.
Niski. Dziewiętnastka. Co to jest? To jest auto z prezentami choinką, ale auto.
Z choinką.
Prezencik się szykuje, a więc wziąłem naszą muffinkową podusię i doczepimy jej kokardkę na prezent.
Putusia jest z naszego sklepu.
To sto procent będzie choinka.
To co tu będzie? Choinka? A ja mówię, że opona.
Co?
Opona!
Choinka!
O nie, wgrałeś.
I to giga.
Duża choinka.
No a Muffinka, co zrobisz z giga naszą choinką?
Giga opaska.
<laughs> Ja ją chyba kupiłem.
A jeśli chcecie, żebym ja i Kitek zrobili sobie nawzajem prezenty świąteczne, to koniecznie napiszcie w komentarzu prezent.
Dwudziestka jedynka.
Kotek!
Kociak z mychą!
Kociakowa skarpetka to oczywiście nasza znowu podusia z naszego sklepiku.
Kitkowa podusia.
Zostały tylko trzy okienka! Czyli
To będzie albo myszka, albo mały kociak.
to jest dużo kociaków, to jest stado kociaków!
Jestem ciekawy, co zrobisz z tym.
To jest cały gang naszych kociaków, więc mamy dwie poduszki.
<laughs>
Moje dzieci.
Dawaj, muffinka, dwudziestka trójka.
Ostatnia para! O, prezenty i dziadek do orzechów, czy to dla mnie?
Dobra, a co do tych skarpetek, ja mam dla ciebie właśnie taki prezencik, jak był na niej.
O ja! Czy to pierścionek zaręczynowy?
Tak, za pięć złotych.
A no tak. Ostatnie, ale nie najgorsze. Czyli dwudzieste czwarte wielki dziadek do orzechów.
No i co, muffinka, udało ci się znaleźć dziadka do orzechów?
No nie no, szukam i, i nie ma go, no niestety. Ale dziadek mi niepotrzebny, bo mam już rozłupane orzechy. My już skończyliśmy wszystkie okienka otwierać, a firma Many Mornings chciałaby nam przypomnieć, że wszystkie skarpetki od samego początku produkują w Polsce. No i to tyle. Koniecznie mi dajcie znać, która para skarpetek podobała Wam się najbardziej. Kitek, chyba Tobie kociaki.
Kociaki.
Kociaki były mega urocze. Ja osobiście jestem totalnie zakochana w tych myszkach. Większe i mniejsze rozmiary macie również na stronie Many Mornings. A wy mi koniecznie dajcie znać, jak bym mogła tym razem przerobić ten kalendarz. Zostawcie oczywiście dużo kciuków w górę dla naszych przeuroczych skarpetek. A my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!